Dobra widzowie, przed filmem mam dla was taką informację. Chciałbym powiedzieć, że wracam po długiej nieaktywności i to naprawdę długiej, bo co prawda ostatni film była to reklama 20 czerwca, ale nie wiem, czy to możemy uznać za film. No i zapraszam was na pierwszy odcinek z serii PCD. Ach, w końcu skończyłem pracę w pizzerii. Idziemy. Okej. To już po mnie przyjechał. Dzień dobry, to pan ode mnie?
Dzień dobry. Tak, to ja.
Dobrze. Poproszę do Domosławic 37. Tam do domków lotniskowych.
Dobrze, już jedzie.
Wie pan, jak ja dzisiaj miałem ciężki dzień w pracy?
Praca taksówkarza też nie jest taka łatwa.
A, wiem. Coś o tym słyszałem już. Ale ja jestem zmęczony. Ach. Na szczęście już wracam do domu. W końcu spokój. A pan kiedy w ogóle kończy pracę?
To jest mój ostatni kurs na razie.
Mhm.
Nie będę wracał już do domu.
To fajnie.
No, nawet dobrze.
O, już prawie jesteśmy przy domkach. Dobrze, to ile mnie to wyszło?
15 zł.
Proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia, miłego wieczoru.
Dziękuję.
Ach, dobra. O! Kasper jest już w domu, fajnie. Dobra. Idę się jeszcze umyć. Dobra. Idę do domu. Idziemy spać. O! Dobra, czas wstać. Dobra, idziemy do pracy.
Puk, puk. Dzień dobry.
O!
O, hej.
Cześć.
No hej, podwieziesz mnie do pracy?
Ej, no w sumie fajny pomysł, dobra. Chodź, wsiadaj do fury.
Dobra, dzięki. Nie chcę mi się taksówki zamawiać dzisiaj.
Wiesz, to strata kasy.
No, tutaj te taksówki są w ogóle drogie.
Ty pracujesz chyba w pizzerii u Andrzeja, co nie?
To... No tak. A ty nie, to ty zapomniałeś, gdzie pracuję?
No, wiesz, dużo czasu.
A, no dobra, ale tak nie pędź, nie? Nie przesadzaj z tą prędkością. No. Jak tam, co dzisiaj w pracy robicie?
No, dzisiaj będziemy... Ja ogólnie będę kelnerem.
Jakieś tam wesele jakieś, czy coś? Jakieś wydarzenie?
No właśnie, dzisiaj będzie... Znaczy, dzisiaj chyba nie będzie wesela, ale jutro będzie.
O, to współczuję.
Dużo pracy.
Dobra, już prawie dojechaliśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie tak źle jak wczoraj. Dobra, tu mnie możesz zostawić. Dzięki.
Dzięki, nara.
Dobra, to pa. Ach, no i jesteśmy w pracy. Trzeba sprzątnąć w ogóle rzeczy ze wczoraj. Pizza już widzę, że jest gotowa. No i czekamy na klientów. O, dobra, przerwę mam. Zaraz ktoś pewnie przyjdzie do mnie na zmianę. Idziemy. Pójdziemy sobie na stację może. Kurde, czemu ja muszę być taki biedny i tu pracować? Ech. O, dobra, jest stacja. Kurde, ale drogie paliwo. Nie wiedziałem, że tak podrożało. Dobrze, że albo jeżdżę taksówką, albo wozi mnie Kacper. O dobra, jesteśmy już w Rolmaszu. Hot dog był dobry. Dobra, idziemy. Nie, no i znowu do pracy. Ale dobra, już jeszcze tylko 2 godzinki i kończę tak naprawdę. Szkoda, że żabka jest zamknięta. Mogłem pójść. A co to w ogóle jest takiego? Uuu.
Wow!
Hot dog za 2 złote, ciekawe.
Dobrze. W końcu jestem. O, nawet jeszcze mam 5 minut przerwy, ale dobra. Czas pokroić pizzę. Dobra. No to czekamy na klienta. O! Chyba jakiś klient tu tutaj idzie. O, pan taksówkarz! Idę do niego. Dzień dobry, pan taksówkarz. Co pan tu robi?
Chciałbym kupić pizzę. Małą margaritę na miejscu.
Dobrze. Coś jeszcze? Jakieś picie?
Kole. Jak jest.
Dobrze. To idę. Proszę, oto pana pizza.
Dziękuję. Ile płacę?
Wychodzi chwilę, zaraz pójdę, zobaczę. Tutaj będzie 15, znaczy 14,60.
Dobrze. Proszę bardzo.
Będzie kartą czy gotówką?
Gotówką.
Dobrze, proszę.
Proszę bardzo.
Ma pan jeszcze 10 groszy może?
No mam. Ma to pan dodatkowo 10 groszy.
Dobrze. To wydam resztę, proszę. To do widzenia.
Do widzenia.
Dobra. Czekamy na następnego klienta. A dobra, skończyłem pracę. O, chyba w ogóle dzisiaj Kacper skończył wcześniej pracę. Dzwonię do niego. Halo?
O, cześć, co tam?
Ej, przyjedziesz po mnie, bo chyba skończyłeś dzisiaj wcześniej pracę, nie?
No właśnie skończyłem wcześniej pracę i właśnie wracam z Mlechowa do...
No. Okej, to podjedziesz po mnie?
No podjadę, nie? Bo jeszcze do Biedry to zajadę.
Dobra, dzięki. Okej. Jak jedziesz do biedy, to podjedź też po mnie. To pa.
Nara.
Dobra, czekam na niego. O, jedzie. To chyba on. No, to on. No hej.
Siema. Dobra, idę do tej Biedry.
Dobra.
Możesz wejść.
To ja zostanę. Poczekam na siebie.
Cięcie, cięcie.
Idziesz już, dobra.
Dobra. Wróciłem już z biedy, tam trochę byłem. Dobra.
Co tam ciekawego kupiłeś?
No tam kupiłem sobie bułki do hot dogów i sobie zrobimy hot dogi.
A.
Jak będziesz chciał, to przyjdź.
Ej, właśnie, mogę do ciebie przyjść na hot dogi?
No w sumie możesz przyjść.
Dobra, dzisiaj akurat mecz, to sobie oglądniemy też.
No właśnie.
Ale pusto, nie? Jeszcze nie jest aż tak bardzo późno, bo dopiero 21, a tak bardzo pusto.
Nie wiem, czemu jest tak pusto. Może dlatego, że się nic tutaj nie dzieje w Darłowie.
No. A słyszałeś w ogóle, że pojutrze ma być jakieś wydarzenie?
Nic za bardzo nie słyszałem, ale nie wiem.
Ale coś, no właśnie coś, jakieś tam, coś tam ma się dziać, chyba jakiś wyścig ma w ogóle być, tak mi się wydaje.
Ej, no to mocne. Ja w ogóle sobie zbieram kasę na nową furę.
Naprawdę?
Mało, już mi mało zostało.
Dobra, no to będzie... Ja właśnie niedługo mam plan zrobić na prawo jazdy.
Może nawet
Już prawie uzbierałem na prawo jazdy, więc...
właśnie nawet chyba mi się uda wystąpić w tych wyścigach, bo to mój kolega robi te wyścigi.
Tak? To dziwne, że nic o tym nie wiedziałeś.
No właśnie nie wiem, ale coś tam czytałem trochę.
Mhm. Dobra.
Dobra, jeszcze zgaśmy światełko.
Ja pójdę może po... Masz ketchup, czy przynieść z domu od siebie?
No ja mam taki fajny sos ogólnie.
Okej.
A jak chcesz, to możesz.
Dobra. A coś potrzebujesz? Coś przynieść od siebie?
No w sumie nie musisz. Ja mam wszystko.
Dobra. A pójdę jeszcze do siebie do toalety.
Jakieś poduszki możesz sobie przynieść.
A, pójdę jeszcze do toalety. Dobra, do toalety. A, już. Zamykamy. Na klucz może. O, hej.
Siema. Dobra, odpalamy sobie telewizor.
O, rozłożyłeś w ogóle łóżko.
Odpalam.
W sensie kanapę.
No właśnie fajnie. Dobra, idę robić hot dogi tutaj.
Na razie się rozgrzewam w tym miejscu. Ja wezmę to, wezmę z lodówki parówki. Dobra.
Dobra.
Gdzie gotujemy normalnie w wodzie? Dobra, postaw garnek, ja włożę parówki. Dobra. Chodź, idziemy oglądać, póki się gotują. Dobra. Bułki w piekarniku. Ty, to u ciebie normalne, że ten telewizor tak klika jakby? Na czarno czasem?
No właśnie coś jest w ogóle zepsute.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Właśnie widzę.
Ej, chyba zaraz strzelam gola, patrz to.
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
O, o, o. Dobra, jest! Gol! Gol! O, o, hot dogi. Dobra. No rób.
Dobra, robimy. Robimy hot dogi.
Dobra, jest, biorę.
Dobra. Ja też.
Ale dobre ci wyszły. No.
Go, go, go. Ej, może jakieś picie jeszcze.
Właśnie weź daj jako... O kurde. Co tu się dzieje? Chyba jakiś brak prądu chyba coś.
Dobra, idę picie jakieś zrobić.
Chyba... Ty weź, sprawdź może, ja dam dalej picie, ty i sprawdź tam do tego, do skrzynki elektrycznej, okej?
Coś stoi? Coś tu jest nie tak, widzę.
No, dobra, mam.
Uwaga, możliwość porażenia prądem elektrycznym.
Czekaj, pójdę ci tam pomóc.
Dziwne, że to jest obok prysznica i to jest nie tak, ale...
Chwilę, ja... Mój tata był elektrykiem.
O, to dobrze. W ogóle
Dobrze. Jest git, naprawiłem. Już będzie git.
obok tej skrzynki jest prysznic, to możesz iść zalać.
Dobra. Ja już idę, siema, nie?
A, no dobra, no to nara.
Dobra. No, idę spać.
Ej, w ogóle, jak chcesz, to mogę cię zawieźć jutro do pracy.
No, zobaczymy jeszcze, nie? Zobaczymy.
No dobra, to dobranoc.
Dobra, widzowie, zapraszamy was na kolejne odcinki, ponieważ to był pierwszy odcinek wprowadzający. No, przekonacie się, co będzie w następnym. Pa! <laughs>